Z autu goście udało się utrzymać przy piłce, ale już ta pod nogami Kotowicza. To taka zawiesinka na prawą stronę, ale opanował wszystko Stępin.
Stępin, niezła wrzutka, Wojciechowski gol!
Dośrodkowuje Paweł Wojciechowski i mamy 2-0.
Ależ to gra Barycz Sułów, druga bramka zdobyta głową. No Paweł Wojciechowski z całą pewnością nie jest najwyższym zawodnikiem na murawie, ale trafia głową. Kolejny gol głową Pawła Wojciechowskiego. Pamiętamy, że w Międzyborzu również w ten sam sposób wpisał się na listę strzelców. A my tutaj...
Próba dośrodkowania, ale
Jasiński ma tam trochę miejsca. Sebastian Jasiński zagrywa na prawo do Stępina. Ładna akcja Baryczy i jest rzut karny.
oj, będzie rzut karny, tak, zdecydowanie. Rzut karny dla gospodarzy.
Nie miał najmniejszych wątpliwości sędzia Niciński, bez wahania.
Tak, faulowany Kotowicz. No spóźniony ze swoją interwencją Kaczmarek. Kotowicz. Pewna bramka na 3-0.
Bardzo pewne trafienie Grzegorza Kotowicza. No Tomek, niespełna kwadrans za nami, a Grzegorz Kotowicz już z golem, już z asystą.
14 minuta. No pani Natalio, pani wynik naprawdę dzisiaj zapowiada się, że jest możliwy do półfinały na szczeblu wojewódzkim, jeśli chodzi o Puchar Polski.
Kapitalne wejście.
No i teraz ładna wymiana.
Świetna akcja, bardzo dobra interwencja.
A i teraz bardzo, bardzo niecelny strzał.
Myślę, że Grzegorza Kotowicza należy na pewno w pierwszej trójce zawodników Baryczy umieścić. Teraz dobry strzał Bąka i stuprocentowa sytuacja Stępina. Jak on tego nie wykorzystał? Chyba zlekceważył bramkarza gości. Bardzo ładnie do środka. Teraz Wojciechowski miękko do Bąka. Dawid Bąk, dużo czasu, dużo miejsca. Schodzi Kaczmarek.
Kotowicz w polu karnym.
Kotowicz techniczny, miękki strzał. Bardzo dobra interwencja bramkarza.
Oj tak, dokładnie, mięciutko, mięciutko technicznie.
Ale sercem będę z playersami, sercem będę w Proboszczowie. Teraz bardzo dobra próba.
Ewentualnie, o, dobra próba, tak. Popowicz przez Słowenina, no to zawsze jakieś jeszcze nadzieje. Teraz
I piękne, choć
Bąk! Wydawało się, że Bąk faulowany, natomiast <laughs> finalnie ta piłka wpadła obok bezradnego Fonfary. I 4-0, proszę Państwa, na początku drugiej połowy.
tak delikatnie przelała się porynnie.
Nie musieliśmy długo czekać. Pod koniec 47 minuty mamy już bramkę na 4-0.
Tak,
Trener teraz stawia na doświadczenie.
przy tych zawodnikach, no to już naprawdę taki papa można powiedzieć.
Ale teraz dobra piłka w kierunku Wojciechowskiego, ale jego strzał po krótkim słupku niecelny.
Blisko był tam. Czyli zawodnicy 15-16-letni grają na poziomie czwartej ligi. Na pewno muszą przykuwać uwagę skautów innych klubów. Teraz odważna próba,
Oj, zdecydował się tak na uderzenie Worski i środkowania w kierunku Grzelczaka.
ale widać, że to już kolejna taka bardzo podobna akcja Baryczy. Kilka wymian podań w polu karnym, później bardzo blisko był Puchała.
Puchała, no minimalnie minęła piłka słupek, jeszcze po rękach Fonfary.
Połowę ciężko przeprowadzić atak, jeżeli cały zespół Górnika, ale świetnie teraz to przepuścił Tomaszewski.
Stępin wyłożył piłkę Wdowiakowi, jeszcze próbował uderzać Grzelczak, który sugeruje sędziemu zagranie ręką.
Ale widzimy, obaj stoperzy wzięli udział w akcji ofensywnej. Ten pierwszy przepuścił piłkę, pozwolił napędzić atak, drugi natomiast oddawał strzał. Coraz większa pewność Baryczy pozycji lidera, tymczasem Barycz z rzutu rożnego, Kotowicz wybija Fonfara.
Fonfara z trudem wybija tą piłkę, teraz Bąk. Bąk, jeszcze bardzo dobra interwencja Fonfary, dobija wszystko Wdowiak.
Bąk bardzo dobrze, jeszcze lepiej Fonfara.
Jeszcze chyba złapał piłkę w boisku Kotowicz.
Ale ładnie wyszedł spod tego pressingu Jasiński.
No już teraz dłuższa piłka do Kotowicza, który tym razem z prawej strony. No i teraz mamy 3 na 2, a nawet 4 na 2.
Dostał taką na pościganie się, wygrał pojedynek.
Grzelczak sam na sam. Grzelczak i mamy 5 do
I gol! Piotr Grzelczak. Pierwszy gol w tym roku Piotra Grzelczaka.
0, tak.
No czekał, czekał na to przełamanie. Doświadczony ligowy napastnik i wreszcie się doczekał. 86. minuta meczu pomiędzy Baryczą Sułów i Górnikiem Nowe Miasto Wałbrzych. Piotr Grzelczak podwyższa na 5.
Jasiński dośrodkowuje na Grzelczaka i 6-0.
Grzelczak i gol! 6-0, no.
Dobre dośrodkowanie Jasińskiego.
Odblokował się na dobre Piotr Grzelczak. Nie była to łatwa piłka, Tomku, taka gdzieś lekko już jakby za siebie uderzał Piotrek Grzelczak, no ale zrobił to idealnie. Jesteśmy po meczu Baryczy Sułów z Górnikiem Nowe Miasto Wałbrzych. Na pewno nie przyjeżdżaliście do Sułowa w roli faworyta, ale chyba taki wynik, no i taki początek troszeczkę was może martwić.
No na pewno nie przyjechaliśmy tutaj w roli faworyta, chociaż po tamto zeszłotygodniowej wygranej z Łomnicą 2-1 chcieliśmy tutaj chociaż jeden punkt uzyskać, no ale niestety wykartkowaliśmy się tydzień temu, nie mieliśmy trzech podstawowych zawodników. Także jesteśmy na pewno zawiedzieni tym wynikiem. No, Głowy może są spuszczone, ale za tydzień mamy mecz z Bolesławcem i na pewno chcemy wyjść na niego w 100% gotowi i przygotowani.
No takie mecze jak ten dzisiejszy nie do końca pokazują wasze możliwości. Na pewno w zespole Baryczy dużo więcej doświadczonych zawodników. Jak sobie sprawdzaliśmy protokoły meczowe, różnice między waszymi a zawodnikami Baryczy w niektórych przypadkach to było 20 lat.
Na pewno jesteśmy bardzo młodą drużyną, nie ma co mówić, że bramki na początku meczu podcinają nam skrzydła i potem ciężko nam jest wrócić do prowadzenia tego meczu albo do nawiązania walki, no ale jesteśmy taką drużyną, że chcemy na pewno utrzymać się w tej lidze, będziemy o to walczyć i z każdym rokiem, z każdym sezonem będziemy nabywać tej pewności siebie i miejmy nadzieję, że będzie to trwało jak najdłużej.
Też trzeba powiedzieć, że patrząc na to, jak Górnik Nowe Miasto Wałbrzych jest zarządzany, to nawet gdyby się tego celu nie udało zrealizować i gdybyście się pożegnali z czwartą ligą, to klub chyba stoi na tyle mocnych fundamentach, że raczej nic złego wam się z tego powodu stać nie powinno.
Na pewno od paru sezonów gdzieś mocno myślimy o piłce seniorskiej. Kiedyś nie było na to tak mocno stawiane, a teraz przyszło paru ludzi, którzy są w to mocno zaangażowani, trener, prezes, menadżerowie i inni. Także na pewno myślę, że jak spadniemy za rok znaczy no już nie za rok, no po tym sezonie do okręgówki, to na pewno za sezon albo za dwa będziemy chcieli wrócić jak najszybciej, jak nie odejdą od nas ci zawodnicy, którzy teraz u nas grają, bo będą już obyci z tą ligą.
Wiemy, że wasi zawodnicy też przykuwali uwagę większych klubów. Wiemy, że jest w Wałbrzychu kilku uznanych ligowców. W trakcie transmisji rozmawialiśmy choćby o Piotrze Włodarczyku czy Adrianie Mrowcu. Pytanie, czy w Górniku Nowe Miasto Wałbrzych jest jakiś potencjalny następca tych zawodników?
Ciężko mi odpowiedzieć teraz na to pytanie. Nie chciałbym, żeby młodzi zawodnicy o tym myśleli. Chciałbym, żeby się skupili teraz na tym, co jest, na tym, żeby walczyć. A jak po sezonie będą mieli jakieś propozycje, to jak najbardziej myślę, że klub nie będzie zamknięty na jakieś transfery, bo chodzi nam o to, żeby promować młodzież, żeby grała jak najwyżej. Mamy już jednego naszego wychowanka, który bije się gdzieś tam na pozycji bramkarza w Stali Rzeszów, gdzieś ma jakieś szanse. Także oby było tych zawodników jak najwięcej, ale niech teraz o tym nie myślą, niech skupią się na dokończeniu tej rundy, bo chcemy bić się o baraże, a na pewno będzie to ciężkie po tym, jak będziemy dostawać bramki na początku, w początkowych minutach.
Piotrek, po dzisiejszym meczu chyba same dobre wspomnienia. Drużynowo 6-0, ty się przełamałeś, 2 gole, no chyba tak to miało wyglądać.
Tak, cieszę się z tego, że udało się drużynie wygrać, zdobyć 3 punkty i przełamanie, tak, z mojej strony 2 gole, cieszy. Pomalutku mówię, po każdym kroku i idziemy do przodu.
No ten początek ani w wykonaniu zespołu, ani w twoim nie był, powiedzmy, najlepszy, ale teraz, tak jak mówisz, wszystko zmierza w dobrym kierunku. To był wasz piąty mecz z rzędu, nawet bez straconego gola.
Tak, można powiedzieć nawet szósty, bo jeszcze mecz pucharowy, tak? Więc to na pewno cieszy, że nie tracimy tych bramek, bo początek wiadomo, w pierwszym meczu 3 bramki stracone.
Nie ma czym się chwalić, tak? I mówię, no to robiliśmy wszystko na treningach, żeby to poprawić i cieszy to tak, że nie tracimy tych bramek.
Dzisiaj też się wyniki dla Was całkiem dobrze ułożyły. Strata punktów Moto Jelcza, strata punktów Słowianina, strata punktów Piasta Żmigród, czyli rozumiem, Barycz jeszcze nie składa broni, jeszcze jest w grze o te najwyższe cele.
No liga jest długa, tak? Jeszcze zostało tam 11 meczy. My patrzymy na siebie, patrzymy z tygodnia na tydzień, tak? Najbliższy mecz i na tym się skupiamy. No wiadomo, że czołówka gubi te punkty, a my musimy patrzeć na siebie, dobrze pracę wykonywać i kroczek po kroczku, tak? I do przodu.
No i skoro patrzycie na najbliższy mecz, to tym najbliższym jest Iskra Księginice, czyli kolejny rywal, z którym macie chyba całkiem miłe wspomnienia. W rundzie jesiennej 11-1.
Tak, 11 chyba nawet do 2. Albo 11-1, nie, 11-1, racja, racja. Tak, no na pewno żadna drużyna tak nie wyjdzie na boisko i się nie położy, tak? Już pokazuję tutaj, dużo tych niespodzianek jest, więc każdy mecz jest naprawdę inny i my musimy patrzeć na siebie, my wykonywać zadania, które nam trener zleca i wygrywać mecze.
Dzisiaj chciałeś króciutko podsumować ten mecz, więc na koniec jeszcze powiedz nam, czy w takim razie możemy liczyć na dłuższą rozmowę w naszym futrynku.
Nie mówię tak, nie mówię, no zobaczymy, tak?